Hejka, chciałem Wam dzisiaj pokazać y, oddział lubelski w Kraśniku, Wordu, więc króciutko na tym placu odbywa się y, egzamin na kategorię B i na kategorię A. Kursant musi sobie sprawdzić światła, płyny, przygotować się do jazdy i przejechać sobie tym oto pasem ruchu do przodu, do tyłu. Jedyne, co trzeba zwrócić uwagę tutaj na tym placu, że plac leciutko cofając, on jest pod y, niewielkie wzniesienie, ale tutaj raczej kursanci nie mają z tym jakichś wielkich problemów. Następnie po wykonaniu tak zwanego łuku, jazdy pasem ruchu, przejeżdżamy tutaj na wzniesienie, też bardzo niewielkie, praktycznie bardzo proste do wykonania, i brama wyjazdowa.